Podczas ostatniego włamania trzech sprawców zostało spłoszonych przez właściciela mieszkania, właściciela domu. Następnego dnia zostali oni zatrzymani przez policjantów Komisariatu Policji w Trzebini. Zatrzymani włamywacze są w wieku od 19 do 22 lat i wszyscy trzej są mieszkańcami Trzebini. Spędzili noc w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych w Komendzie Powiatowej Policji w Chrzanowie. Zostali doprowadzeni do prokuratury. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie im zarzutów, czterech zarzutów, dwóch usiłowań kradzieży z włamaniem i dwóch kradzieży z włamaniem. Trzeciemu ze sprawcy dodatkowo jeszcze postawiono zarzut zniszczenia mienia.
Ale to nie jedyne włamania na terenie powiatu chrzanowskiego. Doszło również do nich w Chrzanowie.
10 stycznia Komenda Powiatowa Policji w Chrzanowie została poinformowana przez mieszkanki Chrzanowa o dwóch włamań do mieszkań usytuowanych na parterze. Zarówno w pierwszym i w drugim przypadku te włamania były w godzinach najprawdopodobniej rannych. Zostały podważone drzwi balkonowe i dokonano w pierwszym przypadku włamania, ale nic nie skradziono, natomiast w drugim przypadku sprawca bądź sprawcy, którzy dostali się do mieszkania, dokonali kradzieży pieniędzy i innych wartościowych rzeczy.
Jak się przed czymś takim ustrzec?
Chcieliśmy wystosować apel do wszystkich mieszkańców, którzy zamierzają wyjechać bądź opuszczają swoje mieszkania na czas wyjścia do pracy, o dokładne zabezpieczenie, pozamykanie okien, a w przypadku wyjazdu do rodziny, do znajomych podczas dłuższej nieobecności o poproszenie o sprawdzenie, o dozorowanie mieszkań bądź domów przez sąsiadów bądź członków naszej rodziny, bliskiej rodziny. W przypadku, gdy zauważymy, że w obrębie naszego domu bądź bloku kręcą się jakieś osoby nieznajome, które obserwują mieszkania, obserwują domy, o natychmiastowe zgłoszenie i powiadomienie policji.